Ciąża mnoga. Drogie mamy podwójnego lub potrójnego szczęścia. Moment, w którym na ekranie USG zobaczyłyście nie jedno, a dwa bijące serduszka, na pewno był mieszanką szoku, niedowierzania, ogromnej radości, a może i odrobiny lęku. To całkowicie naturalne. Wasza podróż ku macierzyństwu od samego początku jest po prostu intensywniejsza, ale jest też absolutnie magiczna. Pomyślcie w ten sposób. Natura uznała, że jesteście tak wspaniałymi, silnymi kobietami, że powierzyła Wam od razu podwójny lub potrójny cud. Wasze ciało właśnie podjęło się jednego z najbardziej niesamowitych zadań na świecie. Tworzenia dwóch lub więcej małych istnień jednocześnie. Ciąża mnoga to dla organizmu praca na pełnych obrotach. Dlatego niektóre dolegliwości, o których słyszałyście, możecie odczuwać nieco mocniej. Więcej hormonów, więcej miłości i mdłości. Wasz organizm produkuje podwójną dawkę hormonów, która podtrzymuje ciążę. To one odpowiadają za te pierwsze, czasem uciążliwe objawy, takie jak mdłości czy wahania nastroju. Pamiętajcie, że to znak, że w środku praca wre. Szybciej rosnący brzuszek. Wasz dom dla maluszków będzie rósł nieco szybciej. To piękny, widoczny symbol podwójnej miłości, która rośnie. Będziecie mogły wcześniej poczuć i zobaczyć, jak wasze ciało się zmienia, tworząc bezpieczną przystań. Zmęczenie to wasz sprzymierzeniec. Możecie czuć się bardziej zmęczone niż inne przyszłe mamy. To nie jest powód do niepokoju, a sygnał od waszego mądrego ciała. Zwolnij, mamo. Tworzymy tu cuda. Potrzebujesz odpoczynku. Słuchajcie go. Drzemka w ciągu dnia to nie luksus, to wasz obowiązek. Ciąża mnoga jest określana jako ciąża podwyższonego ryzyka. Ale proszę, niech te słowo was nie przeraża. Ono oznacza tylko tyle, że będziemy się Wam przyglądać ze zdwojoną uwagą i oczywiście troską. Częste wizyty. Będziemy się widywać nieco częściej. To dla nas okazja, by upewnić się, że Wy i maluszki czujecie się doskonale. A dla Was, by zadawać wszystkie pytania i rozwiać jakiekolwiek wątpliwości. Więcej podglądania na USG. Czeka Was więcej magicznych chwil, podczas których będziecie mogły podziwiać swoje dzieci. Będziemy obserwować, jak rosną, jak się rozwijają i czy każdy z nich ma wystarczająco dużo miejsca i składników odżywczych. Czasem maluchy potrafią się nawet do siebie przytulać lub zaczepiać. To niesamowite widowisko.
Symfonia pierwszych ruchów. Jednym z najpiękniejszych momentów będzie ten, w którym poczujecie pierwsze ruchy. W waszym brzuchu nie będzie to delikatne łaskotanie, a prawdziwy festiwal. Z czasem nauczycie się rozróżniać, które z dzieci właśnie sobie urządza poranną gimnastykę. To będzie wasza mała, sekretna komunikacja. Symfonia kopnięć i fikołków, które połączy was nierozerwalną więzią. Jak możecie o siebie zadbać? Odpoczywajcie, to wasze zadanie numer 1. Wasze ciało wykonuje tytaniczną pracę. Odpoczynek to najlepsze, co możecie dać sobie i dzieciom. Jedzcie dla trojga, ale mądrze. Wasze zapotrzebowanie na kalorie i składniki odżywcze będzie większe. Skupcie się na jakości. Dużo białka, warzyw, zdrowych tłuszczy. Wasze ciało to najlepsza restauracja dla waszych maluchów. Nie bójcie się prosić o pomoc i wsparcie partnera, rodziny, przyjaciół. Poszukajcie też innych mam bliźniaków. Nikt nie zrozumie was tak dobrze jak kobieta, która przeszła tą samą drogę. Zaufajcie nam i sobie. Jesteście w dobrych rękach. My, położne i lekarze, jesteśmy tu, by prowadzić was przez tą podróż. Ale przede wszystkim zaufajcie swojej intuicji. Jesteście mamami i to podwójnymi lub potrójnymi. Macie w sobie niesamowitą siłę. Przed wami niezwykła przygoda. Będą chwile zmęczenia, ale będą też momenty podwójnej lub potrójnej radości, które wszystko wynagrodzą. Pomyślcie tylko o tej chwili, gdy po raz pierwszy przytulicie do siebie swoje skarby. Cały świat na chwilę zniknie. Jesteście bohaterkami. Każdego dnia tworzycie podwójne lub potrójne życie. Pamiętajcie o tym, gdy spojrzycie w lustro. Jesteście cudem natury. Wszystkiego dobrego. Cześć.